To prawda, że śpiewanie jest moją wielką pasją od bardzo dawna i że jeśli mam tylko taką możliwość, to koncertuję, ja robię swoje projekty różne muzyczne i jakoś mi to bardzo, że tak powiem, poszerza tę moją działalność zawodową w taki sposób też, że ja bardzo lubię te spotkania z widzami, one są zupełnie inne, inny jest kontakt, ja wtedy nie jestem skryta za żadną postacią. Jestem sobą, jestem Kasią, która śpiewa piosenki i to jest zupełnie, myślę, inna energia sceniczna. Te pasje rozwijam od dziecka, ale nie byłam w żadnej szkole muzycznej, bo nie było takiej w moim miasteczku. Chodziłam gdzieś na jakieś zajęcia śpiewania do jakiegoś domu kultury zaledwie, ale brałam już wtedy udział w jakichś konkursach śpiewanych i rzeczywiście namawiano mnie na zdawanie na wydziały wokalne. Ja ostatecznie wybrałam teatr i poszłam do szkoły teatralnej. I dzisiaj staram się te dwie pasje jakoś łączyć ze sobą. A uczyć się śpiewać zaczęłam tak naprawdę dopiero długo po szkole, kiedy już zaczęłam zarabiać swoje pieniądze i mogłam sobie pozwolić na prywatnego nauczyciela śpiewu, bo też to jest potrzebne, jeśli się tyle pracuje głosem, jeśli chce się rozwijać, no to trzeba też zadbać o swój warsztat.
A jakie nowe projekty? Gdzie panią zobaczymy, usłyszymy?
Jesienią nowy serial Political Fiction na podstawie Remigiusza Mroza będzie do zobaczenia na pewno na Polsat Boxie, a potem w telewizji Polsat. Nadal na playerze jest dostępny najnowszy serial z moim udziałem, Behawiorysta, gdzie gram u boku między innymi Roberta Więckiewicza, więc zapraszam Państwa bardzo serdecznie do nadrobienia, jeśli ktoś jeszcze nie widział.